Jak tam, chłopie? Wstałeś już? To dobrze. Witam na tonażu dziennym z kącika kultury fizycznej Skrzypasa. Jestem przeziębiony, w piątek mnie przewiało, w sobotę już zacząłem być chory, w niedzielę byłem chory. Dzisiejsza noc była chujowa. Się budziłem, nie mogłem spać gołem, bolała kurwa, miałem zatoki zajebane. Przepraszam, że przeklinam. <laughs> Zatoki mi przewiało. W piątek jak wracałem z boksu, zgrzany, nie miałem czapki, już miałem kurtkę roztworzoną, miałem tylko koszulkę pod spodem. Mnie przewiało, ale już biorę od dwóch, nie od wczoraj, Gripex zatoki, coś takiego, jeszcze jakieś tabletki na zatoki, Zatokan Forte i syrop na kaszel. Dzisiaj jest poniedziałek, robię plecy. Właśnie wlatuje ostatnia seria ciągów. 140 kilo, 12 razy, także coraz lepiej to wygląda. Ciągi robię tak co 2 tygodnie. A nawet nie wiem, czy 3 tygodnie temu nie robiłem ostatni raz ciągów, także <laughs> wychodzi na to, że czym rzadziej je robię, tym lepiej. Nic mnie nie boli. Wcześniej coś mnie tam zawsze strzykało w tych korzonkach, czy tam w kręgosłupie, a teraz nic. Odpukać. 140 kilo, 12 razy i to tak lekko. Mogłem w sumie i więcej założyć, jakbym miał. No tu jest 140. 25, 10, 10, 15 i 5. I sztanga 10. Tak, 12 ruchów lekko. Tak, ale nie robię żadnych maksów. Do 12 ruchów i wystarczy. <clears throat> Dobra, szykuję drugie ćwiczenie, dociąganie sztangi będzie. Oczywiście, jak zawsze, zapomniałem nagrać jednego ćwiczenia. Nie? Dociąganie sztangi w opadzie tułowia, o tym co mówiłem, że będę robił. Kurwa, nie wiem, o czym ja myślałem.
W każdym razie nie nagrałem i trudno. Pokażę Wam dalsze ćwiczenia i to będzie wiosłowanie hantlami i ściąganie uchwytu na wyciągu górnym do klatki. Tutaj większą ilość powtórzeń. Jak widzicie, kaszelek męczy. No trudno, no nie nagrałem. Kurwa, zapomniałem, no. Robiłem, czyli będzie tak ociągi, dociąganie sztangi, leżąc, wiosłowanie hantelkami i ściąganie uchwytu na wyciągu górnym. 4 ćwiczenia. No, tak to w międzyczasie serię brzucha. Myślałem, że będzie gorzej. Mówię, mam te zatoki zawalone, kaszel. Myślałem, że będzie gorzej, ale nawet mi się ćwiczy bardzo dobrze. Pomimo przeziębienia. I to w międzyczasie sobie posprzątam między seriami. Musi być czyściutko. Musi być wszystko poukładane. Teraz zrobię sobie seryjkę brzuszka.
Ale mogę powiedzieć, że z dzisiejszego treningu <clears throat> ciągów, gdzie ja robię ciągi raz na 3 tygodnie, sobie 140 na 12 ruchów wziąłem i to tak kurde lekko. Widzieliście, ten 12 ruch tak samo szedł jak pierwszy. Także przypuszczam, że jakbym się skoncentrował na tym, to też tam bardziej bym w ciągu zrobił siłę niż w wyciskaniu. Bo w wciskaniu już nigdy nie zrobię siły potężnej przez te moje właśnie uszkodzone tricepsy. Ale to nic, to nie szkodzi. Bo ogólnie to mi nie przeszkadza w życiu, nie? Że miałem te głowy wewnętrzne naderwane. Jedyny minus to, że wyciskam mniej na ławce płaskiej, nie? <clears throat> No tak to nie ma to ogólnie jakby znaczenia. Na przykład w walce to i tak wprowadzamy ciosy proste, nie? To wszystko leci z barku. A w chwycie jak się łapiemy, to raczej bicepsy przedramiona tutaj odgrywają główną rolę. Dobra.
Cztery serie, po tu 18 ruchów wychodzi górnego wyciągu, 4 serie po 12. Może jeszcze dołożę sobie na wyciąg górny. Dobra, lecę. Szkoda czasu. I to było na tyle. Jeszcze mam po dwie serie. Dwie serie hantli, dwie serie wyciągu. Ale już kończę. Chcę sobie jakąś muzyczkę włączyć do treningu, bo nie mogę włączyć, jak ćwiczę, bo nie będzie mnie raz, że słychać, a dwa, że YouTube blokuje wtedy taki filmik, nie? Bo za prawa autorskie. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie, wbijajcie na skrzypastubeshop.pl, oglądajcie mój kanał, bo niedługo postaram się trochę urozmaiceń, żeby było gdzieś coś z terenu. Także może na grzyby pojadę. Także pozdrawiam i żebyście mi byli.